Siema, tu Snippy, a to C V dziewięćdziesiąt sto pięć. Chłop mówi, że czołg będzie używalny za rok, meanwhile chłop grający czołgiem. No ale o właśnie, o właśnie, o właśnie o tym mówię. Autokanon prawie mnie zjadł. Jak chłop tego nie zrobił? Nie wiem. Mam wrażenie, że może być lekko e, nie z tego świata. Ale no nie udało mu się. No słuchajcie, mówię, no nie, no nie będę kłamał, no jakby tym czołgiem mówię, tak jak tu widzicie, da się. Oczywiście, że się da. Tylko że problem pomiędzy da się a robi się, a to jest no właśnie ta różnica. Obciąłem go na buskut. Oj, jest spoko, nie? Bardzo tam fajnie chłopów pociąłem. Zobaczymy, jak będzie w następnej, bo chcę dać temu pojazdowi szansę zabłysnąć, bo wiadomo, no jak zarzuci na B M P T, to jest średnio i to się już powtarzam jak zdarta płyta, ale, ale on ma, ma potencjał. I down tier, down tier, down tier. Co nam da down tier? Na mapie North Holland? Niedużo, ponieważ ten pojazd to straszny papier. Także i tak zabije nas wszystko na hita. Niestety brak pancerza oraz trzech członków załogi, tak jak w ruskim czołgu, skutkuje, skutkuje one-shotami. Zazwyczaj, chyba że coś wejdzie w silnik, penetracja naszego pancerza równa się śmierci i to na miejscu, nieważne z jakiego kalibru, nieważne czym. Przynajmniej na tej, na tej mapie teraz nie powinniśmy walczyć z B M P T kami, z którymi ten pojazd nie ma szans. Generalnie pojazd wcale nie jest jakby sam z siebie zły. Sam z siebie zły ten pojazd jest naprawdę bardzo fajny, ma przyzwoitą strzałkę, bardzo fajną prędkość. Ma bardzo, bardzo fajne termo, drona, może skautować, bo jest to light. Bardzo szybko się rusza w tył, w przód, generalnie dookoła. A szkoda jest o nim, kurczę, mówić, mówić źle i mówić, że jest, że jest useless. Ale niestety jest. Nie jest to jego wina, a wina tego, jak teraz wygląda, wyglądają wyższe tiery, powiedzmy. A szczególnie wyższe tiery przeciwko rosyjskiemu line-upowi premium, którego teraz jest wysyp.
Pojazd absolutnie... Dam mu oczywiście drugą szansę w tej bitwie. Powiedzmy, że, że się zagadałem, nie spojrzałem, ale niestety prawda jest taka, że pojazd ten na dzisiejszy dzień nie radzi sobie już absolutnie z niczym na B R-ze, na którym go posadzono. O, i jedyne, co by go mogło uratować, to chyba obniżenie. Ponieważ mimo iż B M P T znajduje się powiedzmy na dziesięć siedem, ten pojazd znajduje się tylko na dziesięć trzy. Czyli na lekkim uptierze już walczycie przeciwko B M P T-kom, co zdarza się praktycznie co, co gierkę. A teraz na tym powiedzmy troszeczkę, no jakby to powiedzieć, down tierze i tak walczycie przeciwko rzeczom, które mają was raczej na hita. Można nim coś zrobić generalnie, tak powiedzmy, tak jak teraz chłop wyjechał, powiedzmy w miarę szybko przejechałem, misnął mnie, spoko. Trzeba korzystać z jego mobilności, tak? To jest mobilny pojazd, nim strzała nie stankujecie. Tym trzeba jeździć. Tylko że problem na przykład w walce przeciwko czemukolwiek, co ma autokanona albo szybszy trochę obrót wieży jest taki, że wy pojedziecie, a on i tak was zabije. Commander Loader.
Come back here, you stupid.
Mimo, że tak powiem, małego stragla da się tym coś zrobić. Nie będę... Nie będę mówił, że, że się nie da, bo oczywiście, że się da, jak każdym pojazdem. Tylko no, trzeba się... Oj. Trzeba się skupić troszeczkę bardziej. No i niestety teammate'owi nie pomogę, ponieważ ja wyjadę, to jest autokanon. Wyjadę i przestanę istnieć, cokolwiek tam jedzie. B M P dwa. Nie jestem w stanie mu pomóc. Teraz jestem. Jak już nie żyję. I takie są realia niestety grania tym. To jest rat tank. To jest nic innego jak rat tank. Na swojej pozycji albo jesteście super szybcy, jesteście w stanie, że tak powiem, dosłownie dodżować kulę jak Neo w Matrixie, albo jesteście ratem. Innej opcji na przetrwanie tego pojazdu nie ma. No, nie zdążyłem nawet wystrzelić. Jakby może my bad, że tak na niego wyjechałem, ale z drugiej strony miałem czas, powiedzmy, żeby zaskoczyło, że kliknąłem spust, a i tak nie zadziałało. No, jak widzieliście, e, bum bum i po sprawie. Bardzo szybko się, że tak powiem, rozklekotałem.
Dlatego mówię, no ten pojazd niestety w obecnej, że tak powiem, w obecnej sytuacji, na obecnym B R-ze nie nadaje się do absolutnie niczego. Nie, nie będę, nie będę, że tak powiem, robił w konia i powiedział, że opłaca się go kupić, bo się nie opłaca. Dużo lepiej wam wyjdzie jakiś Chrystian. Bo tym nie zdziałacie nic. A jak ktoś wam powie, że co bitwę ma dziesięć killi tym czymś i że nie zabił go jeszcze ani jeden B M P T, bo rozwala wszystkie, czy nie zabił go ani jeden rosyjski autokanon, bo to nie tylko o B M P T chodzi, to kłamie. To po prostu kłamie. Super. Segment reklamowy.
N V Casino. Rozda...
No, żartuję. Słuchaj, usiądź, spokojnie, nie denerwuj się. Nie, sponsorem tego odcinka jestem ja i mój czas. Czas, który ty możesz wynagrodzić swoją subskrypcją, jeśli tego jeszcze nie robisz, a podoba ci się film. Bo jeśli widzisz ten segment i dotarłeś do tej części filmu, to znaczy, że ci się podoba. Albo przynajmniej masz coś do powiedzenia. Także możesz napisać o tym w komentarzu. Zostaw lajka, suba, komentarz i oglądaj dalej. Nara. No wybaczcie, że ten, jakby ten odcinek może być napełniony trochę bardziej takim jakby sarkazmem czy czymś, no ale po prostu no, no, no nie jestem w stanie jak jeszcze jakimś naprawdę gorszym pojazdem, powiedzmy, nie wiem, no nawet, nawet tym, kurde, nie wiem, Challengerem D S-em, to jeszcze o nim odcinka nie zrobiłem, a już sobie nim pograłem. Czy naprawdę jakimś Challengerem D S-em czy czymś jesteście w stanie sobie pograć i, i coś, coś faktycznie realnie, realnie tak zrobić, że ostatecznie jakiś enjoyment z tego będzie, bo niektóre bitwy wam wyjdą, niektóre nie i się zdarza, to na tym na razie mam no osiemdziesiąt, nie, no dobre dziewięćdziesiąt procent losów, nie? Odkąd zacząłem tym grać. A teraz, żeby tak wam to pokazać, przegrywasz dziewięć na dziesięć bitew. I no, no nie przesadzam, po prostu tak jest. No zobaczcie, że tak powiem sobie na mapę, zobaczcie na górę, co się dzieje teraz. Nie jesteście niestety w stanie zrobić absolutnie nic. Teraz go dopiero zabiłem. Lucky strzałem w hacza. Ale mnie pewnie zapytacie. No ale Snippy, skoro to jest lekki pojazd, ma w miarę dobre działo, dobre termo i super zooma, czy nie powinieneś tym snajpić? A ja ci powiem, tak, powinienem.
However, jak snajpisz, to B M P T czy jakikolwiek autokanon większy niż, że tak powiem, <laughs> piętnaście milimetrów wydupcy cię na dwa kilometry. Niestety nie masz szans nawet na, że tak powiem, swojej najlepszej pozycji, nie masz szans z przeciwnikiem. A szczególnie nie z przeciwnikiem, który wie, że jesteś na tej pozycji. Ze zwykłym czołgiem może tak, ale z czymkolwiek ruskim e, niestety, niestety nie. Ostatnio, nie mam tego nagranego, ale na Kursku to e, dostałem czasówką zlobowaną na głowę. A że to coś jest lightem, no to od burzaka dostało overpressure. No najlepsze, co mogę zrobić, to, to racić. Nie wiem, czy w tym miejscu, bo jest takie trochę, no niedogodne, nie będę kłamał. Ale najlepsze, co możecie zrobić, to racić. I to jak najwięcej. Bo wiecie, co was dopadnie, jak nie dopadnie was B M P T? Dopadnie was B M P dwa M. Albo B M P cztery, znaczy B M D, przepraszam. Bo B M D cztery premkowe też było na przecenie. I potrafi być tak samo groźne jak Terminator. Mimo że nie ma tego pancerza. Mapa, na której ten pojazd ma potencjał absolutnie zerowy. Nie no, wiadomo, no da się też tutaj coś zrobić na, na tym. Na, na arenie. Bo już zapomniałem, jak to się nazywa. No na arenie. Da się, da się coś zrobić. Oczywiście, że się da. Tylko problem jest jeden. O ile możemy się tu schować za budynkami, to przeciwnicy też. A my... No co? Na co, na co zbejtujemy przeciwnika? Na reload! Tak, generalnie to tak teraz zrobię do taką anegdotkę. Jak macie szybki reload, a macie, tutaj jest pięciosekundowy, jest szansa, jeśli dobrze wycenicie, ocenicie sytuację, nie wycenicie, a nie ma czego wyceniać, jeśli dobrze ocenicie sytuację, jest szansa na przykład strzelić przeciwnikowi, nie wiem, fejkowo w lufę, bo ją wam wystawić, coś w tym stylu i sobie bezproblemowo go wybejtować, żeby na was wyjechał w momencie, w którym wy już będziecie mieli przeładowane. Nie każdy gracz, mam wrażenie, zdaje sobie z tego, jaki reload ma C V K, głównie dlatego, że nie każdy gracz ją widział na oczy. Znaczy, od, od, odkąd ten czołg wyszedł, przybyło. A skoro ich przybyło, a popularność tego czołgu spadła, to znaczy, że nie za dużo, że tak powiem, gracze w ogóle wie, że on istnieje.
Ze zwykłymi teciekami on sobie generalnie radzi, nie? To nie, nie jest jakiś, nie jest jakiś problem. Czy tam z tymi, tymi lightami. Daje radę, no nie okłamujmy się. O, nie będę, nie będę też mu a, aż tak, kurde, negatywnej opinii robił, bo, bo ten czołg sobie poradzi. Tylko no, problem jest w tym, że nie zawsze mamy takie bitwy fajne, w których faktycznie możemy go wykorzystać i niektórych to będzie frustrować, no. Powiem tak, no to nie jest czołg, <laughs> nie jest czołg dla ludzi o słabych nerwach. No, no mój team generalnie no zrobili z nich, kurde, galaretkę. O, czy ja jakoś im super pomogłem? No, może, może nie. Nie, nie mi jest jakby kierować całą drużynę. I też, też nie wam. Jakby to nie jest wasz obowiązek. Team się wykłada, nie możecie nic z tym zrobić. Każdy gra indywidualnie. Teamowo to możecie grać sobie, sobie z ziomkami, ale nie z randomowymi teammate'ami. Także na, na ten moment to już jedyne co robię, to farmię sobie, farmię sobie te kille, powiedzmy, na przeciwnikach, bo no, nie za bardzo jest coś innego do roboty. Nie będę, nie będę was okłamywał. Tak na dobrą sprawę, no ja nie mówię, że to jest zły pojazd i te, nie, nie będę też go tak szkalował, że to o, nie wiadomo jakie to gówno, ale nie, nie polecam na ten moment. Może faktycznie jak będą na niego przeceny, powiedzmy, i trochę się tu pozmienia w War Thunderze na tym dziesięć trzy, to będzie, tego, będzie wart jakby nawet powiedzmy tej połowy ceny, bo na ten moment niestety nawet nie jest warty ceny na przecenie. No niestety, no po prostu nie będziecie się dobrze bawić grając tym pojazdem. Ja się niedobrze bawiłem grając tym pojazdem, mimo że powiedzmy miałem te dwie, trzy bitwy takie, gdzie coś tam udało mi się, udało mi się zrobić. A, bo giniecie od wszystkiego po prostu na strzała. No jest to jakby wada lighta powiedzmy, no ale na tym ze względu na B R też może no czuć to po prostu mocniej niż na powiedzmy innych. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.